Cześć. Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat zbierania danych i w jaki sposób to zbieranie danych, analizowanie danych jest w stanie Ci pomóc, abyś był bardziej efektywny, bardziej produktywny, realizował więcej rzeczy w swoim życiu czy w biznesie. Więc jeżeli chodzi o analizowanie i zbieranie danych, to może Ci ono pomóc na wiele sposobów. Po pierwsze, my bardzo często nie jesteśmy świadomi swoich działań, swoich problemów i tego, jak wygląda nasz dzień. Im więcej będziesz danych zbierał na temat siebie, na temat swojej energii, na temat tego, co Cię rozprasza, co Cię motywuje, co sprawia, że pracujesz produktywnie, nad jakimi zadaniami lubisz pracować, które zadania generują w Tobie opór, jak się rozpraszasz, to w jaki sposób się rozpraszasz, względem jakich rzeczy, co wtedy robisz, co Cię rozprasza i tak dalej. Kiedy tracisz skupienie, kiedy są momenty w ciągu dnia, kiedy pracujesz lepiej, kiedy pracuje Ci się gorzej, kiedy masz energii więcej, kiedy masz energii mniej, kiedy przeszkadzają Ci inni ludzie, a kiedy telefon milczy, e-mail milczy, bo są takie momenty w ciągu dnia, gdzie być może łatwiej się skupić, a są takie, kiedy ktoś cały czas od Ciebie coś chce. Im będziesz miał więcej tych danych, to będziesz lepiej znał swój rytm dnia, swój typ zadań, swoje podejście do tych zadań, swoją motywację, swoje problemy z rozproszeniem. No, w ogóle będziesz wiedział o sobie dużo więcej. Kiedy będziesz o sobie więcej wiedział, to łatwiej będzie Ci podejść nawet do kwestii szukania pewnego rodzaju rozwiązań. Bo bardzo często nam się tylko wydaje, że mamy z czymś problem i szukamy rozwiązań, które nie spełniają naszych oczekiwań. Nie rozwiązują naszego problemu. Podam Ci przykład. Ktoś uważa, że ma problem z motywacją, ale kiedy zacząłby kopać dalej, to może się okazać, że on wcale nie ma problemu z motywacją, tylko na przykład nieodpowiednio wyznacza cele, albo nie umie planować, albo nie umie się zorganizować w ciągu dnia, albo się rozprasza. To nie jest problem z motywacją. On jest zmotywowany, chce robić różne rzeczy, potrafi postawić sobie cele, tylko na przykład źle te cele formułuje, albo umie wyznaczać cele, ale się rozprasza, albo nie umie się zorganizować w ciągu dnia. Ktoś myśli, że ma problem z nawykami, a może się okazać, że ma problem z prokrastynacją. Tylko musisz zacząć coraz więcej tych danych o sobie zbierać. Nie trzeba tego analizować w formie, nie wiem, jakichś Exceli, liczb, nie wiadomo jakich zbioru danych, baz danych, tylko to jest kwestia czasami po prostu takiej codziennej świadomości, spojrzenia codziennie, raz dziennie na to, jak wyglądał ten dzień, albo w trakcie dnia zapisywania pewnych rzeczy, czy to w jakimś notesie, czy w jakiejś podręcznej aplikacji, w notatce w telefonie, bo telefon zazwyczaj masz przy sobie, tylko uważaj, żeby zapisywanie notatek w telefonie nie przerodziło się w scrollowanie mediów społecznościowych, więc może bezpieczniej będzie jednak robić to na jakiejś kartce i wieczorem po prostu sobie to przeanalizować. Jak wyglądał ten dzień? Co zrobiłem? Z czym miałem problem? Gdzie się rozpraszałem? Kiedy się rozpraszałem? Kto mnie rozpraszał? Co mnie rozpraszało? Im więcej tych danych będziesz zbierał przez dłuższy czas, to po prostu będziesz lepiej znał siebie. I tak jak mówię, wtedy szukanie problemu Szukanie rozwiązań na Twoje problemy będzie łatwiejsze, bo będziesz bardziej precyzyjnie w stanie stwierdzić, nawet nie znając się na danej dziedzinie, co jest rzeczywiście Twoim problemem. Nawet jeżeli podjąłbyś z kimś współpracę lub zadawałbyś komuś pytanie, to Twoje pytanie będzie bardziej precyzyjne, będziesz w stanie bardziej opisać swój problem, swój brak i w związku z tym będziesz w stanie łatwiej znaleźć rozwiązanie. A w dzisiejszej dobie, kiedy mamy wszystko w internecie, kiedy mamy tysiące specjalistów, kanałów w mediach społecznościowych, czy na YouTubie, czy profili na Instagramie, które dostarczają wiedzy, mamy chat GPT, mamy sztuczną inteligencję, mamy Google, które też pokazuje świetne wyniki, można tam znaleźć dosłownie wszystko, to jeżeli precyzyjnie znasz siebie i wiesz, co precyzyjnie jest Twoim problemem, precyzyjnie umiesz to określić, to łatwiej Ci znaleźć rozwiązanie, niekoniecznie płacąc za to fortunę, bo w momencie, kiedy nawet podejmujesz jakąś współpracę z kimś, kto ma rozwiązać Twoje problemy, ale Ty nie wiesz do końca, co jest Twoim problemem, to samo szukanie problemu już trwa jakiś czas i kosztuje Cię jakieś pieniądze. Dopiero później pracujecie nad rozwiązaniem. Na początku trzeba wypracować tą świadomość. Więc kiedy Ty już tą świadomość masz, kiedy już widzisz, masz dane, to możesz tej osobie też przekazać te dane i po prostu jest łatwiej naprowadzić Cię na właściwy tor po to, żebyś miał efekty. I kolejna rzecz odnośnie zbierania danych to jest analizowanie stopnia realizacji swoich celów. Dobrze usłyszałeś, stopnia realizacji. Bo bardzo często jest tak, że ludzie wyznaczają sobie cele i traktują je zero-jedynkowo. Osiągnąłem albo nie osiągnąłem. I to jest koniec historii. Podam Ci przykład. Ktoś chciał na przykład schudnąć 10 kg w 2 miesiące i wyznaczył sobie taki cel, ale mu się to nie udało. I to jest koniec historii w jego głowie. Nie udało mi się, nie zrealizowałem celu. Koniec. Tymczasem nie widzi, że na przykład schudł 4 kg. Czy to jest wysoki stopień realizacji celu? No nie. Ale gdyby zauważył, że to jest 40% realizacji swojego celu, to może podejść do tego bardziej analitycznie. Ok, popełniłem jakieś błędy, zrobiłem pewne rzeczy źle, udało mi się zrealizować 40% celu, więc na kolejne 2 miesiące wyznaczam sobie znowu, chcę schudnąć 10 kg. I bez względu na to, czy mi się uda, czy mi się nie uda, to w momencie, kiedy nawet mi się nie uda, zobaczę, że schudłem 7 kg, to dalej nie zrealizowałem swojego celu. W pierwszym tym modelu myślenia byłaby to sytuacja ta sama. Znowu mi się nie udało. Ale w nowym modelu myślenia jest tak, ok, tym razem zrealizowałem 70% mojego celu, czyli znowu popełniłem jakieś błędy, coś się nie udało, ale to jest progres o 30% w stosunku do tego pierwszego wyniku, czyli zrobiłem jakieś postępy. Kiedy widzę, że zrobiłem postępy, to nawet jeśli nie osiągnąłem punktu docelowego, bo być może on był za wysoki w ogóle, być może ja popełniłem jakieś błędy, być może nie miałem wiedzy, być może nie miałem doświadczenia, nieważne. Ale w momencie, kiedy widzę, że zrobiłem progres, to motywuje mnie to, żeby zrobić co? Żeby postawić kolejny cel i znowu spróbować.
Kiedy dwa razy z rzędu widzę, że po prostu mi się nie udało, to nie jestem zbyt zmotywowany, żeby spróbować trzeci raz. Po prostu jestem zdemotywowany. Jak widzisz, tutaj samo podejście do analizy jest już takie trochę inne niż ma większość ludzi. Czyli staram się zbadać, o ile mi się nie udało, albo staram się zbadać, jaki procent udało mi się zrealizować, po to, żeby być bardziej zmotywowanym, żeby bardziej być w stanie określić później mój progres, jeżeli będę próbował kolejny raz, jeżeli będę podejmował kolejne działania. Takie podejście jest w stanie dostarczyć mi więcej wiedzy na temat moich działań, moich błędów, no i na podstawie tych błędów, tych działań, tych braków mogę wyznaczyć kolejne działania. Drugi przykład. Ktoś chce zbudować, powiedzmy zdobyć określoną ilość klientów, na przykład 10 klientów w tym miesiącu i nie udaje mu się to, zdobywa 5. To zamiast się dołować, że zdobyłem 5, mogę zauważyć, ok, zrealizowałem 50% celu, na kolejny miesiąc wyznaczam sobie cel, chcę 12 i chcę zrealizować przynajmniej 80% tego celu, czyli chcę zrobić progres procentowy oraz progres liczbowy. I jestem w stanie podejść do tego bardziej analitycznie, bardziej zauważać, gdzie co się tam wysypuje i nie dołować się na zasadzie osiągnąłem albo nie osiągnąłem zero-jedynkowo, tylko na zasadzie patrzenia na swoje postępy, swój progres, bo jeżeli mam cele długoterminowe, dążę do czegoś, do zbudowania biznesu, do zbudowania idealnej sylwetki, coś długoterminowego robię, to analizowanie takich cząstkowych etapów i patrzenie na zasadzie, co udaje mi się rzeczywiście zrobić, ile mi się udaje rzeczywiście zrobić, a nie tylko czy mi się udało, czy mi się nie udało, to daje Ci całkowicie inne podejście, to zmienia całkowicie grę. I na przykład w biznesie zbieranie danych to jest w ogóle absolutna konieczność. Ja tą lekcję odrobiłem trochę za późno, ale generalnie nam się bardzo często wydaje, to jest to samo, co mówiłem o tych problemach, że komuś się wydaje, że ma problem z motywacją, a tak naprawdę ma problem z czymś innym. Z czymś na przykład bardziej konkretnym, jak rozproszenie w pracy. I to może być rozproszenie w pracy nad konkretnymi zadaniami nawet, nie? No i w momencie, kiedy prowadzisz biznes, to też może Ci się wydawać, że Twoi klienci mają problem z tym, albo że Twoi klienci potrzebują tego, ale to Ci się tylko wydaje. Dopóki tego nie zbadasz, dopóki nie masz danych, dopóki tego nie przeanalizujesz i nie wiesz, czego oni rzeczywiście potrzebują, o co oni rzeczywiście pytają, z czym oni rzeczywiście mają problem, jakie oni rzeczywiście chcą mieć efekty, jakie mają cele, jakie chcą mieć korzyści, po co im te efekty, po co im te cele, co za tym stoi, jakie za tym stoją wartości, potrzeby i tak dalej, jak oni o tym mówią, jakiego języka używają, jak oni o tym myślą. To wtedy, jeżeli wiesz to wszystko, jesteś w stanie znacznie lepiej dostosować swoje produkty, dostosować swoje działania i poruszać się po rynku, wiedząc, Po prostu, co ten rynek od Ciebie oczekuje, gdzie Ty możesz pomóc, co Ty możesz dostarczyć, gdzie możesz dostarczyć wartość. I ta wartość, te produkty będą dostosowane do tego, co Ci klienci rzeczywiście potrzebują. Oni będą czuć wtedy, że Ty ich rozumiesz. W innym momencie to jest takie, zrobię produkt, zobaczymy, czy on się sprzeda. Tylko że bazujesz wtedy na swoich nierealistycznych oczekiwaniach i na swoich nierealistycznych wyobrażeniach. Każdy z nas żyje w jakiejś swojej bańce. To, co mi się wydaje, że jest potrzebne, być może innym ludziom nie wydaje się, że to jest potrzebne. Ja nawet mogę mieć bardzo dobre rozwiązanie, ale w momencie, kiedy klient nie widzi, że to jest rozwiązanie jego problemu, bo on myśli, że ma problem z motywacją, a ja wiem, że on ma problem z prokrastynacją, to dopóki nie zbudujemy jakiegoś porozumienia i on nie zrozumie, że to jest rzeczywiście problem z prokrastynacją, albo ja nie zrozumiem, jak do niego mówić, żeby on to zrozumiał, żeby na zasadzie mówienia o motywacji on zrozumiał, że problem leży głębiej, to nie jesteśmy w stanie się dogadać i nigdy nie będzie sprzedaży. Więc na tym to wszystko polega. I w związku z tym przygotowałem ankietę. Jeżeli masz tylko chwileczkę, to w linku w opisie tego filmu jest link do ankiety. To jest krótka ankieta, którą bardzo Cię proszę wypełnij, bo ona pozwala mi poznać też moich odbiorców lepiej. Będę wiedział, czego potrzebujecie, jakie macie problemy, jakie macie cele, jak myślicie o produktywności, do czego ją potrzebujecie i tak dalej, jakie macie cele, jakie macie wyzwania, z czym się mierzycie. W związku z tym będę w stanie lepiej określić, czego rzeczywiście potrzebujecie, o czym mogę nagrywać, w jaki sposób mogę pomóc. To też pomoże mi tworzyć lepsze produkty, lepsze treści, lepsze filmy, lepsze treści w mediach społecznościowych, więc jeżeli tylko masz chwilkę, jeżeli korzystasz z tego kanału, podobają Ci się te filmy, skorzystałeś coś chociażby z jednego filmu, poświęć proszę te kilka minut, udziel odpowiedzi. Nie wszystko musi być idealnie, nie wszystkie muszą być bardzo konkretne. Odpowiedz tak, jak czujesz, zrób to intuicyjnie, nie zastanawiaj się, po prostu wypełnij proszę tę ankietę. Ona bardzo mi pomoże zbudować lepszy zasięg, ale lepsze treści, lepsze rzeczy po prostu dostarczyć, po prostu poprzez to, że będę lepiej rozumiał moją grupę docelową. Także działaj, jeśli mogę Cię o to prosić, to bardzo dziękuję, a jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!